W kategorii dwa tysiące osiem A wielobój pierwsze miejsce zdobyła Fornalik Zuzanna, P T G Sokół Kraków. Drugie miejsce Kułaga Nina, U K S Dąb Katowice. Dziękujemy. Pierwsze miejsce w kategorii dwa tysiące osiem A skakanka Kułaga Nina, U K S Dąb Katowice.
Od razu czytasz już za chwilę, jak...
Dziękujemy. Pierwsze miejsce w kategorii dwa tysiące osiem A piłka zdobyła Fornalik Zuzanna, P T G Sokół Kraków. Dziękujemy. W kategorii dwa tysiące osiem A obręcz pierwsze miejsce zdobyła Zuzanna Fornalik, P T G Sokół Kraków. Dziękujemy. W kategorii dwa tysiące osiem A wstążka pierwsze miejsce zdobyła Kułaga Nina, U K S Dąb Katowice.